To pytanie, co tu się działo wcześniej i dlaczego jest nowy namiot?
O godzinie, około godziny trzynastej czterdzieści Straż Miejska, dokładnie dwudziestu sześciu funkcjonariuszy Straży Miejskiej, dwóch, dwóch panów z Zarządu Dróg Miejskich oraz czterech policjantów postanowiło zabrać nam namiot, argumentując to tym, że mają nagrania wideo, na którym widać, że namiot stoi, dotyka ziemi oraz że nie wolno siedzieć na, na taboretach, bo starsze panie, które przychodziły nas tutaj wesprzeć, siadały sobie na taboretach, żeby, prawda, nogi, nogi im odpoczęły. Żadna, przedstawiłem dokumenty zezwalające nam na demonstrację, natomiast zapytano się, gdzie mam dokumenty z Zarządu Dróg Miejskich o naniesieniu. Takich dokumentów nie miałem, negocjacje dalsze już nie miały miejsca, namiot został rozebrany i zabrany przez Zarząd Dróg Miejskich razem z, trans z transparentami, które moim zdaniem zostały bezprawnie nam zabrane, dlatego że to nie był namiot. Teraz mamy nowy namiot i, i transparenty.
Przygotowujecie się do, ko- do kolejnej takiej sytuacji, że znów przyjdzie Straż Miejska i powie, że to jest znów nielegalnie stojący namiot?
Na pewno tego nie wykluczamy, natomiast y, mamy nadzieję, że nie, dlatego że zgodę na demonstrację mamy. Jesteśmy tu już ponad dwa miesiące i y, y, nagle się okazuje, że, że zaczął, zaczą, za, zaczęliśmy im przeszkadzać. Zobaczymy.
To e, Straż Miejska łamie prawo, my nie łamiemy prawa. E, my nie będziemy się wdawać w bezsensowną polemikę, bo o to właśnie władzy chodzi. Ile waży nóżka od namiotu, czy zakończona jest plastikiem, czy nie. Jak widać, jest, jest plastikowa.
Straż Miejska oblicza y, metry na sekundę, w których musimy się przesuwać i tego typu absurdy są nam przedstawiane codziennie.
My z własnej woli powiedzieliśmy, że będziemy, to był nasz pomysł, że będziemy trzymać namiot na bucie, ale to nie jest nasz obowiązek. To jest, jak widzicie Państwo, to nie jest regularny namiot, to jest parasol, który opiera się na, opiera się na, na chodniku, który jest zakończony, który ma bardzo lekkie nogi, zakończone plastikiem. I my mamy prawo tutaj z tym namiotem być.
To są, te, te działania władzy są obliczone na nękanie nas. Ja zapewniam panią prezydent Hannę Gronkiewicz-Waltz, że my podliczamy skrupulatnie koszty, na które ona nas naraża, kradnąc naszą własność, ponieważ został ukradziony nie tylko namiot, ale i nasze transparenty. Poprzednio też podległe służby pani Hanny, Hannie Gronkiewicz-Waltz zniszczyły nam namiot. My skrupulatnie podliczamy te koszty i wystąpimy z procesem cywilnym o odszkodowanie bezpośrednio do pani prezydent.
Mhm. E, jakie w, takim, w związku z tym, jakie macie dalsze plany, jeżeli sytuacja będzie się powtarzała, bo e, rozumiem, że w konstrukcji namiotu nic się nie zmieniło.
Będziemy przede wszystkim starać się komunikować ze społeczeństwem. To jest główne, główny cel naszego protestu. Jesteśmy zaniepokojeni sytuacją, którą możemy obserwować. Jest coraz więcej ataków na nasz protest. Jest też, dochodzą do nas sygnały również o atakach na ludzi, którzy tutaj się modlą wieczorem, atakach słownych, ale coraz więcej ataków fizycznych. Ostatnio nasiliły się właśnie te formy nękania ze strony Straży Miejskiej i w świetle mm, ostatnich doniesień o, o zdjęciu z prowadzenia śledztwa smoleńskiego prokuratora Pasionka każe nam to, każe nam to zastanawiać się, czy nie jest to próba po prostu wyciszenia sprawy, szczególnie kiedy ona coraz bardziej zaczyna nabierać wymiaru międzynarodowego. I w tej sytuacji my będziemy tutaj protestować do skutku. Prokurator Pasionek stawał w obronie naszego pierwszego postulatu. Były podejmowane próby postawienia w stan odpowiedzialności ministra Klicha i ministra Arabskiego. Nasz pierwszy postulat również zawiera tych dwóch panów. Tak więc w tej sytuacji widzimy, że minister Kamiński, kiedy podniósł rękę na rząd Tuska, została mu ta ręka ucięta i tak samo się stało z prokuratorem Pasionkiem. Podniósł rękę na rząd Tuska, została mu ta ręka ucięta.
To jest kawałek wolnej Polski, ten namiot, i my nie e, pozwolimy, żeby władze zawłaszczyły również te kilka metrów. Tutaj się odbywają rozmowy, tutaj jest Hyde Park, tutaj ludzie przychodzą i mówią, co myślą.
Jest
Władzy to nie jest na rękę. Nie wiem, czy państwo słyszeliście o tym, że pierwszego czerwca miał miejsce tutaj, po drugiej stronie chodnika, brutalny napad, w którym podczas modlitwy po godzinie dwudziestej pierwszej napadnięto na Pawła Łapińskiego oraz kobietę, która stała przy nim, którzy się modlili. Paweł Łapiński ma złamane śródstopie, a kobieta, która stała obok niego, jest dotkliwie podrapana. To znaczy ona próbowała się odwrócić, żeby zobaczyć, kto napadł Pawła Łapińskiego, i w tym momencie jakaś inna kobieta się na nią rzuciła. Takie rzeczy, to było kilkadziesiąt metrów dalej stała Straż Miejska i w ogóle na to nie reagowała. Takie rzeczy mają w Polsce miejsce i nikt o tym nie mówi. My nie damy sobie zamknąć ust i no niestety władza będzie musiała się pogodzić, że tu jest kawałek wolnej Polski.
Jest jeszcze pewna...
Ma pani w planach kandydowanie do parlamentu, by tam mówić o tym, co się dzieje?
Nie, nie mam w planach kandydowania, natomiast e, nie zamierzam składać jakiejś deklaracji lojalności, ponieważ wiem, że w Polsce straszy się tym. Straszy się, że albo pan to robi dlatego, że pan chce się dostać do polityki, albo pani to robi. Ja nie zamierzam się wystraszyć taką, takimi e, szantażami, takim szantażem, bo e, ja wiem, że mówią to ludzie, którzy uważają, że polityka jest dla nich zarezerwowana. My tutaj e, przede wszystkim powołujemy ruch społeczny, ponadpartyjny, który się domaga wolnej Polski, suwerennej Polski, silnej Polski, w której władze są odpowiedzialne przed prawem za to, co robią, nie są bezkarne. My się domagamy demokratycznej Polski, suwerennej i takiej, która potrafi zadbać o swoich obywateli i walczyć o swoje interesy.
Proszę Państwa, wymowne jest, że dzisiaj, kiedy Prawo i Sprawiedliwość, Jarosław Kaczyński zajmują się obroną dziennikarza Gazety Wyborczej Poczobuta, który jest nękany na Białorusi, w tym samym czasie jest likwidowany namiot. I tutaj chyba nie potrzeba więcej komentarzy.
Jest jeszcze jedna analogia co do dzisiejszego dnia i dzisiejszej interwencji. Otóż dzisiaj nasz kolega e, zeznawał na policji w sprawie pobicia dziennikarza a Michała Stróżyka. E, sprawa e, z przed dwóch miesięcy, e, gdzie podczas pacyfikacji pierwszego namiotu e, doszło do pobicia naszego kolegi. E, I właśnie dzisiaj e, w tej sprawie nasz kolega zeznawał e, na policji. Mam nadzieję, że to zbieg okoliczności.
No jeśli koledzy ze Straży Miejskiej chcą nam dać coś do zrozumienia poprzez tą zbieżność dat, to, e, no to gratulujemy. Gratulujemy metod rodem z ZOMO.
Kto dowodził akcją Straży Miejskiej? Przedstawił się, został, wylegitymował się?
Nie, to była pani jakoś.
Nie? Czy, czy straszono was mandatami?
Nie, nie przedstawiła się. Nie.
Nie.
Mamy nagranie z tego, możemy też udostępnić.
Tak. Na Solidarni T V powinno być nagranie z tego wydarzenia.
Świetnie.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.